Siema. Dzisiaj nauczymy się grać piosenkę Lady Panku Zawsze Tam Gdzie Ty. No, tylko znajdę kostkę. Będzie to taki pierwszy filmik na moim kanale. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Będę tutaj wrzucał filmiki z różnych tutoriali do piosenek. Może od czasu do czasu, ale to później dopiero jakieś gry. Ale raczej rzadko będą. Częściej będą tutoriale, ale i tak będą rzadko. Więc zaczynamy, są proste akordy. Właściwie intro składa się z akordów trzech. Z akordu C-dur, A-moll i G-dur. I zaczynamy tak. Najpierw gramy, blokujemy i dwa razy. Następnie przekładamy ten palec, potem go odkładamy i zabieramy pierwszy palec. Całość wygląda tak. No jeśli ktoś bardzo początkujący skorzysta z tego tutoriala, to C-dur wygląda tak, że pierwszy palec kładziemy tu, na pierwszym progu drugiej struny, drugi palec na drugim progu czwartej struny, a trzeci palec na trzecim progu piątej struny. Więc jeszcze raz, to całość wygląda, pierwszy akord wygląda w intro tak. Wygląda o tak dokładnie. Teraz przechodzimy do A-mola. A-moll już nie gramy tak jak C-dur dalej, tylko przekładamy palec pierwszy na trzeci próg pierwszej struny i na trzeci próg drugiej struny. I robimy tak. Dokładamy trzeci palec na piąty próg drugiej struny. Gramy tak. Czyli dokładamy, gramy, potem za drugim razem dokładamy i zrywamy na piątym trzeciej struny i na czwartym trzeciej struny i G. Więc do tego momentu wygląda tak. No więc to będzie, w tym odcinku zrobimy tylko intro.
Teraz przechodzimy na próg to jest ósmy. Kładziemy barę palcem na pierwszej, drugiej stronie na progu ósmym, pierwszym palcem. I robimy tak. Dokładamy, puszczamy i gramy. Potem wracamy na trzeci próg i gramy tak. Dokładamy, puszczamy jeszcze raz i zrywamy. O. Tak. Dokładamy, puszczamy, dokładamy, zrywamy. Piąty próg na trzeciej strunie. I robimy tak. I no. I to jest całe intro. I potem znowu. To jest całe intro. Dzięki, że oglądaliście i niedługo pojawi się część druga ze zwrotką.